Kiedy sobie oglądacie ten odcinek, to ja w tym czasie jestem na przecudownej konferencji, która się nazywa Strefa Zero. Niektórzy powiedzieliby, magia internetu. A ja powiem, od technika. Zapraszam.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku. Wyszedłem sobie o poranku, patrzę teraz na telefon, jest 6:48. Myślę sobie, uniknę upałów, ale chyba się okazało, że wchodząc tu w ogród obudziłem całą masę przeróżnych owadów i komarów i takich tam stworzonek. Więc jeśli się będę gdzieś tam oganiał w trakcie odcinka, to proszę miejcie mi to za usprawiedliwione. Okej, kochani, dzisiaj niedziela Trójcy Świętej w Kościele Katolickim. I Ewangelia, która nas prowadzi, myślę, do bardzo fajnych, bardzo sensownych wniosków. Dlatego nie ma się co rozwodzić, tylko po prostu trzeba wejść w tę dzisiejszą Ewangelię. Kiedy na początku dzisiaj Pan Jezus mówi, jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wam wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. Taki większy fragmencik na początku, właściwie ponad połowa tej dzisiejszej Ewangelii. Kochani, czasami jest tak, że my byśmy bardzo chcieli znać jakąś przyszłość, nie? W takim sensie może nawet nie chodzi o to, że wiecie, jakaś tam czarownica, która przewiduje, co tam nas spotka, nie? Czy jakieś horoskopy, to w ogóle jest już patologia, nie? Taka duchowa. Natomiast wiecie, no chcielibyśmy znać konsekwencje naszych wyborów, naszych decyzji, chcielibyśmy wiedzieć, jak potoczą się pewne sprawy, tak, żebyśmy wiedzieli, na co możemy liczyć, albo nie liczyć, albo no wiecie, nie? No jest masa takich rzeczy, które z których byśmy się ucieszyli, gdybyśmy wiedzieli, jak one się wydarzą czy staną. Ale biskup Ryś kiedyś komentował te Ewangelię i to u nas w kościele, w parafii w Łodzi. I właśnie mówił o tym, że jest cała masa takich rzeczy, które są dla nas takich prawd, które są dla nas nie do zniesienia bez Ducha Bożego, bez Ducha Świętego. Więc myślę, że to jest jedna z rzeczy, że ważne, żebyśmy kroczyli w Duchu Świętym, dlatego żebyśmy potrafili znieść wszystko to, co nas spotyka. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, żebyśmy zobaczyli też w tej Ewangelii dzisiaj taką troskę Pana Jezusa, tak? Że On naprawdę wie, kiedy co nam powiedzieć, w jaki sposób nas poprowadzić, tak? Wie, że nie może nam objawić od razu naraz całej prawdy o nas, całej naszej historii życia, nawet całej naszej przyszłości, tych rzeczy, do których nas powołuje, wielkich, szlachetnych, wspaniałych, ale pewnie też wymagających, nie? I takich, których moglibyśmy się w tym momencie przestraszyć, nie będąc do nich przygotowanymi. Więc On wie, jak nas poprowadzić, w którym momencie będziemy na tyle umocnieni tym Duchem Bożym, żeby nas wprowadzić w kolejny etap naszego życia, w kolejne nasze powołanie czy naszą misję. I ja tu dostrzegam, wiecie, wielką troskę, nie? Wielką troskę Pana Jezusa o nas, że On, no właśnie, nie daje nam od razu wszystkiego, ale że nam dozuje w odpowiedniej kolejności i według naszych możliwości, które mamy w danym momencie, nie? Był taki nawet moment, kochani, w pierwszym rozdziale Dziejów Apostolskich, zaraz przed wniebowstąpieniem Pana Jezusa, kiedy On jeszcze mówi o tym, że przyjdzie Duch Święty, to uczniowie go tam pytają, no dobrze, ale czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? No i Pan Jezus im odpowiada, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, nie? Ale wy będziecie przyobleczeni mocą z wysoka po to, żeby stać się świadkami moimi, tak? W Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii, aż po krańce ziemi. Czyli Pan Jezus pokazuje, że jest ważne co innego, że nie jest ważne to, czy my będziemy, no właśnie, znać naszą przyszłość, znać konsekwencje, że będziemy tacy w ogóle, wiecie, nie? Ogarnięci wszem i wobec. Ważne jest co innego. Ważne jest to, że będziemy mieli te relacje z Panem Bogiem i że będziemy w namaszczeniu Jego Duchem Świętym. O, jakieś sroki się tam biją. Że będziemy w namaszczeniu Jego Świętym Duchem. I kochani, myślę, że to jest istota, nie? I zresztą zobaczcie, że do tego nas prowadzi dalej Ewangelia. Teraz uwaga, będzie skomplikowane. Ja nawet sam się musiałem zastanowić nad tym, co chcę powiedzieć, <laughs> co się rzadko zdarza, bo będzie skomplikowane, także skupiamy się, ok? Dobra, bo jest napisane dalej tak. On, czyli Duch Święty, tak, kontynuując wypowiedź Pana Jezusa, mnie, czyli Pana Jezusa, otoczy chwałą, ponieważ z mojego, czyli Pana Jezusa, weźmie i wam objawi.
Wszystko, co ma Ojciec, Bóg, jest moje, czyli Pana Jezusa, w sensie, nie? Nie moje, moje, tylko Pana Jezusa. Okej. Czyli teraz uwaga. Mamy tutaj obraz Trójcy Świętej. Mamy obraz Trójcy Świętej, że tak, Duch Święty bierze z tego, co ma Pan Jezus. To, co jest Pana Jezusa, to jest też Boga Ojca. No, czyli siłą rzeczy wszystko jest wszystkich, nie? Tak moglibyśmy powiedzieć. Jakby skracając całą tę myśl. I teraz tak. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. To jest ostatnie zdanie tej Ewangelii dzisiejszej. I teraz zobaczcie. Mamy udział w tym, w czym ma udział cała Trójca Święta. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby mieć to, co ma Trójca Święta, nie? Wiecie, z mojego weźmie, wam objawi to, co moje jest, wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Mamy zaproszenie do tego, by być w Trójcy Świętej. I to jest chyba najcudowniejsza, najpiękniejsza dobra nowina dzisiejszej Ewangelii, tak? Takie masło maślane, nie? Ewangelia, dobra nowina, wiecie, o co chodzi. Ale o to chodzi, żeby ogłosić dobrą nowinę właśnie. Kojarzycie może Trójcę Rublowa, ikonę taką? Pewnie się gdzieś tu pojawi za chwilę, na chwilę. Ikona Rublowa ma jedną, znaczy ma wiele niesamowitych rzeczy w sobie, ale jedną z taką, która szczególnie nam pasuje do tej dzisiejszej Ewangelii. Jeśli sobie spojrzycie na tę ikonę, która nam przedstawia Trójcę Świętą, to zobaczycie, że tam jest odwrócona perspektywa. Nie? W sensie, kiedy patrzymy sobie, nie wiem, chociażby na kadr, to widzicie, tam wszystko się do tyłu zwęża, nie? Czyli mamy skupienie gdzieś tam w jakimś momencie obrazu. Natomiast w ikonie Rublowa perspektywa jest odwrócona, czyli ona się skupia tutaj, o, tu się skupia, a nawet dokładnie rzecz biorąc, to skupia się tuż przed obrazem. Jeśli sobie na nią spojrzymy, to perspektywa się skupia przed obrazem, skupia się na tym, kto w danym momencie ten obraz ogląda. I kochani, o to chodzi chyba w tej dzisiejszej Ewangelii. Przynajmniej ja ją tak odczytuję, że jesteśmy zaproszeni do tego, w czym ma udział cała Trójca Święta. Tak jak właśnie na ikonie Rublowa, nie? Tam siedzi sobie Trójca Święta przy stoliku i jesteśmy zaproszeni do tej wspólnoty razem z nią. Dzisiaj Pan Jezus mówi o tym, że Duch Święty weźmie z tego, w czym ma udział cała Trójca Święta i nam objawi, tak? Czyli jesteśmy zaproszeni po prostu do udziału w tym, czym żyje, czym jest Trójca Święta. Myślę, że to jest niesamowite, nie? Wiecie, w teologii mówi się o tym, że są działania Trójcy ad intra, ad extra, nie? Czyli takie wewnątrz Trójcy i takie na zewnątrz Trójcy.
Natomiast dzisiejsza uroczystość i dzisiejsze słowo, które nam Kościół daje do tej uroczystości, myślę, że jest, znaczy nie chcę popaść w herezję, nie? Ale myślę, że jest takim właśnie zachwianiem jakby tych dwóch przestrzeni, tych dwóch światów. Że jest zaproszeniem nas, którzy jesteśmy na zewnątrz, czyli ad extra Trójcy Świętej. Jesteśmy zaproszeni do tego, co się dzieje ad intra i to jest niesamowite. Kochani, życzę wam tego, żebyście odkrywali tą Bożą cząstkę w sobie, to Boże synostwo, to uczestnictwo w dziełach Bożych i niech Duch Święty was w tym prowadzi i niesie. Dobra, ja już kończę. Shalom, alechem, do zobaczenia następnym razem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.